W Żabce pojawiły się dwa nowe smaki Frugo Energy. Kwaśne jabłko i kwaśna cytryna liczi. Zobaczmy, jak to smakuje. Naprawdę dobrze odwzorowane jabłko. Smak jabłka jest tutaj bardzo wyczuwalny. Bardziej niż kwaśna opcja jest to bardziej taka słodka. Takie słodziutkie jabłko. Bardzo dobry napój, choć nie czujemy, żeby był to energetyk. Nie czuć tutaj takiego charakteru energetyka, tylko bardziej taki, taki sokowy, lekko gazowany napój o smaku jabłka. Choć bardzo delikatna ta nutka energetyka, idealnie pasuje z tym smakiem jabłka. Jest to smak wyraźny, nieczęsto zdarzający się w tego typu napojach, a pasuje moim zdaniem idealnie. I czym więcej go piję, tym lekką taką kwaskowatość tutaj czuję, co sprawia, że ten smak jest troszkę bardziej zróżnicowany i naprawdę nieźle wypada. Jak dla mnie takie siedem na dziesięć, wypiłbym nie jednego takiego, choć jak dla mnie mógłby mieć troszkę więcej tej kofeiny. A przy zakupie dwóch takich w Żabce za jednego zapłaciłem trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Czas na drugi smak. Delikatny smak. Nie ma tutaj mocnego, intensywnego smaku, choć moim zdaniem dość dobrze czuć smak tego liczi. I ten smak liczi tutaj dominuje. Jeśli chodzi o sam, sam smak cytryny, on jest gdzieś dalej, na którymś z kolei planie, ale nie wyróżnia się. Dość mocno wyraźna słodycz. Kwaskowatość też jest, ale nie jest jakaś mocna, wykrzywiająca twarz. Raczej zauważalna, wyczuwalna, ale nie jakaś potężna. Sam napój jak dla mnie taki się wydaje lekki, nie czuć tego takiego ciężaru energetyka. Raczej ten smak jest taki delikatny. Pije się to naprawdę dobrze, choć jak dla mnie troszkę tej słodyczy nawet jest troszeczkę za dużo. To połączenie liczi z cytryną sprawdza się idealnie i tutaj tego typu napoju sprawdza się bardzo dobrze. Spróbowałbym tego jeszcze w połączeniu z jakimś mocniejszym energetykiem, te dwa smaki w jakimś mocniejszym po prostu wykonaniu, bo troszkę mi brakuje tak zwanego ciała. Jak dla mnie taki siedem na dziesięć i powiem wam szczerze, czym więcej piję, tym większą taką kwaskowatość czuję w buzi. A przy zakupie dwóch takich w Żabce za jednego zapłacicie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Podsumowując te dwa smaki, wypadły bardzo dobrze. Obydwa smaki mi bardzo posmakowały. Nie mogę tutaj wybrać lepszego, bo dwa są tak wyśmienite.